Witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o symbolice i znaczeniu czwórki mieczy w talii Thoth. Jak zwykle zacznę od opisu karty, który pomoże nam zagłębić się w symbolikę wszystkich tych elementów, które tutaj widzimy. Znaczenie karty w czytaniach podaję zawsze na końcu filmu i dokładny czas, w którym zaczynam o tym mówić w tym filmie, jest teraz pokazany na dole ekranu, więc możesz tam teraz przeskoczyć, jeżeli chcesz. Patrząc na tą kartę, przypomina nam się dwójka mieczy. Jest tu podobna symetria i podobna jest też równa długość mieczy. Mamy tu zielony krzyż, który jest w tle mieczy. Czubki tych mieczy spotykają się w środku fioletowej róży. Równowaga i symetria tej środkowej części karty jest chroniona przed chaotycznym tłem złożonym z ostrych figur geometrycznych. Energia tej karty jest jak oko cyklonu. To jest takie spokojne miejsce w środku chaosu, tymczasowe schronienie od trudnej sytuacji. Posłuchajmy teraz, co Crowley mówi nam o tej karcie w księdze Thotha. Rękojeści mieczy są w rogach krzyża świętego Andrzeja. Ich kształt sugeruje fiksację i sztywność. Ich czubki są wsunięte w całkiem dużą różę o 49 płatkach, reprezentującą harmonię społeczną. Jest tu też kompromis. O świętym Andrzeju mówi się, że został męczennikiem przez ukrzyżowanie na takim właśnie krzyżu, wybranym na swoją prośbę, ponieważ nie czuł się on godny bycia ukrzyżowanym na takim samym krzyżu co Jezus. Dlatego właśnie ten krzyż nosi nazwę Krzyża Świętego Andrzeja. Ma on na przykład szerokie zastosowanie w heraldyce. Możemy go znaleźć m.in. na fladze szkockiej i na amerykańskiej fladze Konfederacji, która była wzorowana na szkockiej. Marynarka wojenna Rosji też używa takiego krzyża na swojej fladze. Święty Andrzej jest patronem wielu państw, m.in. Szkocji, Rosji i Ukrainy. Wygłaszał on kazania w miejscu, gdzie teraz znajduje się południowa granica Ukrainy, czyli nad brzegiem Morza Czarnego. W Kijowie jest bardzo piękny kościół w miejscu, gdzie święty Andrzej wbił krzyż w I wieku naszej ery. Przepowiedział on wtedy, że w tym miejscu zostanie wybudowane wielkie miasto. I w późniejszych latach Kijów właśnie stał się centrum Kościoła prawosławnego.
Crowley mówi nam, że krzyż świętego Andrzeja i cztery miecze to symbol, który sugeruje fiksację i sztywność. Mamy tu równowagę i spokój, ale widzimy też, że nie ma się gdzie ruszyć. Ten krzyż ochrania rozejm, ale w tym samym momencie ogranicza też nasze możliwości. Krzyż jest zielony, co mówi nam, że jest tutaj wpływ energii Wenus. Zieleń to kolor siódmej sefiry Necach. Wenus rządzi znakiem wagi i tak samo jak Jowisz jest planetą dla nas przyjazną, czyli odbieramy jej energię pozytywnie. Wpływ Wenus przynosi pokój i równowagę do tej sytuacji i uzupełnia podwójny wpływ Jowisza, jaki mamy w tej karcie. Dowiemy się o tym więcej już za chwilkę, kiedy powiem Wam o przypisaniu astrologicznym tej karty, ale najpierw porozmawiajmy jeszcze o róży. Symbolika samej róży wiąże się z sekretem. Jest to też oczywiście święty kwiat Wenus. Więcej na temat róży tłumaczę w filmie o dwójce mieczy, gdzie mieliśmy różę niebieską. Też była ona w samym środku karty, tak jak tutaj. Kolor fioletowy omówię za chwilkę, ale najpierw skupmy się na liczbie 49. Crowley mówi nam, że fioletowa róża o 49 płatkach, którą widzimy tutaj w środku karty, reprezentuje harmonię społeczną. W magicznym kwadracie Wenus mamy 49 liczb i jest to też liczba inteligencji Wenus. Myślę, że o tym właśnie chce nam powiedzieć Crowley, dlatego właśnie mamy tutaj liczbę 49. Energia Wenus przynosi właśnie pokój i harmonię. Jej energia też jest związana ze społecznością i z tym, jakie relacje mamy z ludźmi dookoła nas. Niektóre szkoły buddyzmu tybetańskiego mówią o tym, że spędzamy 49 dni w stanie bardo. Jest to stan pomiędzy śmiercią a narodzinami w nowym wcieleniu. I jest to też liczba dni, jakie Budda spędził w medytacji jako święty. Widzimy więc tu powtarzający się motyw bycia pomiędzy, bycia w stanie przejściowym. Jest tu spokój, ale czujemy też, że życie codzienne jest na ten moment zawieszone. Jesteśmy teraz w czwartej sefirze Hesed, związanej z Jowiszem i kolorem niebieskim. Hesed to sefira, która przynosi nam stabilizację. Zaczynamy tu budować struktury, pojawiają się zasady i prawo. Posłuchajmy też, co Crowley nam o tym mówi.
Liczba 4, Hesed, jest tu zamanifestowana w królestwie intelektu. Hesed odnosi się do Jowisza, który rządzi tym dekanatem wagi. Suma tych symboli jest więc pozbawiona opozycji. Przez to karta pokazuje ideę autorytetu w świecie intelektu. To ustanowienie dogmatów i prawa z nimi związanego. Reprezentuje schronienie przed mentalnym chaosem wybrane celowo. Stoi po stronie konwencji. Fioletowy kolor róży pochodzi ze skali kolorystycznej zakonu Złotego Brzasku. Skala kolorów Hesed w trzecim świecie Jecira to głęboka purpura. Jest to też główny kolor karty Wielkich Arkanów Fortuna związanej z Jowiszem. Jest to dynamiczna karta, która pokazuje nam zmianę losu, ekspansję i nowe możliwości. Ale dynamizm tej karty nie zależy od naszego działania. W karcie Fortuny możemy złapać jakąś okazję, ale nie możemy jej sami stworzyć. Kiedy widzimy tą kartę w rozkładzie, mówi nam ona o tym, by zaufać w działanie wszechświata i mieć wiarę w to, że wszystko się ułoży tak, jak powinno. Przypomina mi to o znanej taktyce radzenia sobie z problemami spopularyzowanej przez Donalda Trumpa. Jeżeli pamiętacie, w jednej z jego książek było wspomniane o tym, że kiedy pojawia się jakiś problem w jednej z jego firm, on wyjeżdża i idzie grać w golfa. W ten sposób albo problem sam się rozwiąże, lub co bardziej prawdopodobne, rozwiąże go jeden z jego pracowników. Albo poprzez odprężenie i odcięcie się od tej stresującej sytuacji, w jego głowie pojawią się nowe rozwiązania i nowe pomysły. Oczywiście jest subtelna różnica pomiędzy odprężeniem się w celu wygenerowania nowych pomysłów, a wsadzeniem głowy w piasek i usilnym życzeniu sobie, żeby problemy same się rozwiązały. Czasem pozostawanie w stresującej sytuacji tylko pogarsza sprawę i próba wymuszenia rozwiązania tak naprawdę blokuje nas przed znalezieniem lepszego wyjścia z sytuacji. I to jest właśnie podwójny wpływ Jowisza, o którym wspomniałam wcześniej. Jesteśmy w sefirze związanej z Jowiszem i dekanat, w którym się znajdujemy, też jest rządzony przez Jowisza. To ostatni dekanat wagi związany z przedziałem czasowym od 13 października do 22 października.
Jowisz radzi sobie całkiem nieźle w wadze, łączy ich zamiłowanie do sprawiedliwości i porządku. Waga jest też związana z systemem prawnym, więc może tu podkreślić tą właśnie część energii Jowisza. Wenus, rządząca znakiem wagi, dodaje tutaj życzliwości i dodaje też dobre relacje z innymi. Wszystko tu wygląda bardzo miło, ale mamy tu też uczucie, że ta sytuacja jest zbyt idealna i nie zawsze sprawdzi się w praktyce. Jest to stan, do którego możemy dążyć i osiągać go na pewien okres czasu, ale w życiu codziennym jest to bardziej odstępstwo od zasady niż coś, czego doświadczamy cały czas. Teraz opowiem Wam o znaczeniu tej karty w czytaniach. Polska nazwa tej karty to Rozejm. Pokazuje ona spokojny czas, który pozwala nam na odpoczynek i regenerację. Zaznaczone jest tu w jej znaczeniu, że mamy od czego odpocząć, czyli pokazuje ona sytuację, kiedy w końcu mamy trochę spokoju po trudnych chwilach. Jest to czas na refleksję nad tym, co stało się wcześniej i czas na to, żeby pomyśleć o tym, co chcemy zrobić dalej, żeby zaplanować kolejne działania. Nie jest to jednak jeszcze czas na samo działanie. W duchowości czwórka mieczy pokazuje, że nasza energia się regeneruje. Jesteśmy w miłym i spokojnym stanie. Ta karta związana jest z medytacją i z wszelkimi miejscami, które oferują nam relaks i możliwość takiego naładowania baterii. Jeżeli ta karta opisuje osobę, będzie to ktoś bardzo spokojny. Może być to na przykład osoba, która działa bardzo powoli, ale jest to też ktoś, kto ma dużo przemyśleń, więc warto taką osobę na przykład zapytać o radę. Ta osoba ma bardzo wiele mądrości w sobie i chętnie się nią podzieli. Jeżeli ta karta pojawia się w rozkładzie jako przeszkoda, pokaże nam, że czas na odpoczynek już się skończył i trzeba teraz podjąć konkretne działanie. Nie staraj się zachować pokoju, zawalcz o to, czego chcesz. I myśl o sobie i swoich potrzebach w tej sytuacji. Nie jest to dobry moment na to, żeby starać się wszystkim dogodzić. Natomiast jako rada, czwórka mieczy powie nam o tym, że potrzeba nam odpoczynku. Trzeba poświęcić trochę czasu dla siebie, przemyśleć sytuację, w jakiej się znajdujemy i wygenerować nowe pomysły, popatrzeć na to, co się dzieje z każdej perspektywy. Nie spiesz się i nie wymuszaj w sobie decyzji. Teraz najważniejsze jest zachowanie pokojowej sytuacji i dobrych relacji z innymi.
To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo, że byliście tu ze mną i proszę pamiętajcie o tym, żeby polubić ten film, zostawić komentarz i oczywiście zasubskrybować mój kanał. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy już wspierają moją pracę. Jestem Wam za to naprawdę bardzo wdzięczna. A jeżeli chcesz pomóc mi tworzyć jeszcze więcej świetnych filmów tłumaczących symbolikę Thotha, możesz postawić mi taką wirtualną kawę i ciastko poprzez na przykład przelew na konto, PayPal, albo możesz też zostać patronem kanału. Patronat kanału poprzez Patreon kosztuje 3 euro miesięcznie, czyli to jest około 14 zł. Jeżeli porównamy to z ceną na przykład kursu tarota w internecie, to naprawdę jest to bardzo korzystna opcja. W każdym razie wszystkie linki są w opisie filmu na dole i jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za dzisiaj i zapraszam Was na kolejny film o Piątce Mieczy. Dziękuję, do zobaczenia!